Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus znowu ukazał się nad jeziorem Tyberiadzkim, a ukazał się w ten sposób. Byli razem Szymon Piotr, Tomasz zwany Didymos, Natanael z Kany Galilejskiej, synowie Zebedeusza oraz dwaj inni z jego uczniów. Szymon Piotr powiedział do nich: idę łowić ryby. Odpowiedzieli mu: idziemy i my z tobą. Wyszli więc i wsiedli do łodzi, ale tej nocy nic nie ułowili. A gdy ranek zaświtał, Jezus stanął na brzegu, jednakże uczniowie nie wiedzieli, że to był Jezus. A Jezus rzekł do nich: dzieci, macie coś do jedzenia? Odpowiedzieli mu: nie. On rzekł do nich: zarzućcie sieć po prawej stronie łodzi, a znajdziecie. Zarzucili więc i z powodu mnóstwa ryb nie mogli jej wyciągnąć. Powiedział więc do Piotra ów uczeń, którego Jezus miłował: to jest Pan. Szymon Piotr, usłyszawszy, że to jest Pan, przywdział na siebie wierzchnią szatę. Był bowiem prawie nagi i rzucił się wpław do jeziora. Pozostali uczniowie przypłynęli łódką, ciągnąc za sobą sieć z rybami. Od brzegu bowiem nie było daleko, tylko około 200 łokci. A kiedy zeszli na ląd, ujrzeli rozłożone ognisko, a na nim ułożoną rybę oraz chleb. Rzekł do nich Jezus: przynieście jeszcze ryb, które teraz złowiliście.
Poszedł Szymon Piotr i wyciągnął na brzeg sieć pełną wielkich ryb w liczbie 153. A pomimo tak wielkiej ilości sieć się nie rozerwała. Rzekł do nich Jezus: chodźcie, posilcie się. Żaden z uczniów nie odważył się zadać mu pytania, kto ty jesteś? Bo wiedzieli, że to jest Pan. A Jezus przyszedł, wziął chleb i podał im. Podobnie i rybę. To już trzeci raz Jezus ukazał się uczniom od chwili, gdy zmartwychwstał. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Duchu Święty, <clears throat> przemawiaj do nas i namaszczaj nas. Przyjdź przez Maryję. Malai salavecha loi Maria verio salamenun. Adonai, Adonai, Ishalai hemehenun, Ifalai Maria vetolun. Hallelujah, Alleluja, Alleluja. Po swoim zmartwychwstaniu Pan Jezus ukazuje się swoim uczniom, niewiastom. Ukazuje się Maryi. Ukazuje się również tym, którzy byli nad jeziorem Tyberiadzkim. Było ich 7 uczniów razem z Piotrem. Łowili ryby w nocy, ale niestety tej nocy nie udało im się złowić nawet jednej najmniejszej rybki. Byli osamotnieni, rozgoryczeni, zniechęceni. Kiedy nie ma Jezusa, nic im się już nie udaje, nawet łowienie ryb, których byli kiedyś specjalistami.
Jest noc, ale Jezus przychodzi, kiedy jest ranek, kiedy wschodzi słońce. Pozwala, aby całą noc się trudzili, aby zrozumieli, że sami z siebie nic nie mogą. Jeżeli nie mogą nawet ryb łowić bez Jezusa, to co dopiero w innych, ważniejszych sprawach są tym bardziej bezradni. Przed Panem trzeba stać bezradnym, bezsilnym, ubogim. Przed Bogiem wszyscy jesteśmy żebrakami, ale z których On pragnie uczynić bogaczami duchowymi, bo bogactwo zewnętrzne w oczach Boga nie ma żadnej wartości, ale bogactwo duchowe, którym On może obdarować, wypełnić. Nad brzegiem nagle ukazuje się Jezus, ale oni nie wiedzą, że to jest Jezus. Nie rozpoznają Go jeszcze. Przecież im się już ukazał w wieczerniku. Ale Pan Jezus po zmartwychwstaniu jest inny, jest tajemniczy. To On, ale już nie On, bo właśnie jest inny, bo jest po zmartwychwstaniu. Więc Jego ciało jest już inne. Jego ciało nie cierpi. Jego ciało jest całe uwielbione, pełne chwały. I więc jest to Jezus, który jest pełen światłości, tak jak zawsze, ale dla uczniów jest do odkrycia na nowo. Na nowo muszą poznawać Jezusa, tym bardziej, że właśnie zmartwychwstał, po zmartwychwstaniu. Więc Pan Jezus pragnie być ze swoimi uczniami. Tak jak kiedyś, kiedy ich powoływał, kiedy przechodził koło jeziora Tyberiadzkiego i kiedy ich wzywał, mówiąc: chodźcie za mną. I kiedy również był nieudany połów, Piotr, Andrzej, Jan, Jakub posłuchali Jezusa, który powiedział: zarzućcie sieci po prawej stronie. I wtedy był obfity połów życia ich. Nigdy wcześniej nie mieli takiego obfitego połowu.
I coś podobnego dzieje się po zmartwychwstaniu. Ale Pan Jezus wpierw pyta się, zadaje im takie tajemnicze i dziwne pytanie. Zwraca się do nich, jakby to były Jego dzieci. Dzieci, macie coś do jedzenia? Odpowiedzieli mu nie. Na pewno byli zdziwieni, że jakiś mężczyzna mówi do nich, jak się mówi do dzieci. Przecież nie jest ich ojcem. Przecież nie jest ich matką. Jak może do nich mówić, do mężczyzn już dojrzałych? Dzieci. Raczej powinien zapytać bardziej przyjaciele, czy bracia, czy może koledzy, coś takiego w tym stylu, tak jak my się dzisiaj zwracamy do siebie albo właśnie. A tutaj się okazuje, że Pan Jezus zwraca się do nich jak do dzieci, bo są przecież Jego dziećmi. Dziećmi, które tak bardzo ukochał. To są Jego synowie. Nie tylko uczniowie. To są Jego synowie. Dlatego zwraca się do nich jak matka, jak ojciec. Widzę, że nie macie nic do jedzenia. Muszę wam przygotować śniadanie, posiłek. Wiem, że jesteście zmęczeni, głodni, spragnieni, że macie dosyć tego nieudanego połowu. Jesteście niewyspani przecież, całą noc pracowaliście na darmo. Chcę was nakarmić. Pozwólcie mi na to. Przecież jestem waszym mistrzem, waszym nauczycielem, kimś więcej niż ojciec i matka. I wtedy polecił im, żeby zarzucili sieć po prawej stronie łodzi, a znajdą. A oni być może łowili po lewej stronie. Dlatego ciągle im się nie udawało. A trzeba po prawej stronie, czyli po stronie Jezusa. Jak się zarzuci sieci po właściwej stronie, czyli po stronie Bożej, Jezusowej, tam zawsze znajdzie się ryby. One są po prawej stronie, nie po lewej. Po lewej być może im się uda tylko wyciągnąć jakieś rośliny, które są w jeziorze, ale nie ryby. Więc Pan Jezus zawsze, kiedy go się słuchało, to się okazuje, że Pan Jezus miał rację, że On się nie myli. Jak się posłucha Go, to zawsze człowiek na tym zyskuje. Nigdy nie traci. Jeżeli traci, to tylko traci to, co jest złudzeniem, grzechem, złem. No i to bardzo dobrze, bo to można stracić. I dobrze być od tego uwolnionym.
Więc kiedy się słucha Jezusa, zawsze jest taka obfitość, być może nawet jeszcze większa niż wtedy, kiedy ich powoływał, kiedy też była obfitość. Być może tym razem była jeszcze większa. I wszystko wskazuje na to, że tak było. <clears throat> Było tak mnóstwo ryb i takie wielkie, że nie mogli ich wyciągnąć do łodzi. Musieli z nimi płynąć. Ciągnąć tą sieć pełną ryb. I wtedy Jan, który wiemy, że był najbliżej Jezusa, najbliżej serca Jezusa, najbardziej umiłowany przez Jezusa i który też najbardziej ze wszystkich miłował Jezusa, ten od razu rozpoznał, bo ten, kto kocha, to rozpoznaje umiłowanego swojego Pana. To jest Pan. Więc wręcz wykrzyknął, to jest Pan. Aby wszyscy usłyszeli, którzy byli w takim jakby letargu, uśpieniu. To ich jakby obudziło ten okrzyk radości i pewności Jana. Oni wiedzieli, że Jan, kiedy mówi takie słowa, to ma rację. Wierzyli Janowi. Tym bardziej, że wiedzieli, że Jan był pod krzyżem najbliżej tajemnicy męki, śmierci Jezusa. Że też był przecież przy pustym grobie pierwszy, przed Piotrem. Ujrzał i uwierzył, więc on wyczuł, on poznał w sercu, dzięki miłości, którą miał do Pana, to jest Pan. I się nie mylił. Rozpoznał od razu. Po słowach Jezusa, po głosie Jezusa, nie miał żadnych wątpliwości. I po tym, że jest obfity połów, przecież to jest On. Przecież to jest Pan. Jak mogliśmy być tacy ślepi, tacy uśpieni, tacy zamroczeni? Przecież to jest On, jest tak blisko. Musimy do Niego płynąć. I Piotr się też obudził z takiego duchowego uśpienia. Usłyszawszy, że to jest Pan, od razu przywdział na siebie wierzchnią szatę. Był bowiem prawie nagi. Rzucił się wpław do jeziora. Nagość Piotra. Czyli ta nagość to jest znak też, tak jak to było znakiem grzechu u Adama, kiedy zgrzeszyli, kiedy zgrzeszył Adam, to jest napisane, że wstydzili się. Jestem nagi, powiedział Adam.
Nagość Piotra podobna do właśnie nagości Adama. Zgrzeszył, był nagi, czyli pozbawiony łaski Bożej. Niestety był w stanie duchowej śmierci. Miał na sobie, na swoim sumieniu trzy bardzo ciężkie grzechy zaparcia się swojego mistrza. On jeszcze nie był wtedy w stanie łaski. Był nagi, ogołocony. Rzucił się wpław do jeziora, zaczął płynąć do Jezusa. Chciał być pierwszy. Przed wszystkimi. Być może chciał porozmawiać z Panem, albo po prostu być z Nim jak najszybciej, wcześniej niż inni. Po prostu może chciał być przy Nim. Nie wiemy, czy udało się Piotrowi porozmawiać z Panem Jezusem, jak dopłynął do brzegu. Nie wiemy tego. Być może po prostu właśnie rzucił się do nóg Pana Jezusa i może płakał. I nic nie mówił on ani Pan Jezus. Tylko milczenie, żal, skrucha, miłość Pana Jezusa i właśnie uniżenie Piotra. Pozostali płynęli z łodzią, siecią pełną ryb, więc zabrało im to trochę czasu, mimo że do brzegu, odkąd Piotr, w chwili kiedy Piotr wrzucił się do jeziora, było gdzieś mniej więcej około 100 metrów, więc blisko. Kiedy zeszli na ląd, rozłożone było ognisko palące się. Ryba. Skąd miał Pan Jezus rybę? Przecież nie łowił. I chleb. Podstawowy pokarm rybaków. Pokarm, który Pan Jezus spożywał razem z nimi bardzo często. Pokarm ludzi ubogich. Przygotował im śniadanie, ale czyż jedna ryba wystarczyłaby dla wszystkich? W przypadku Pana Jezusa tak. Jedna ryba może wystarczyć dla tysięcy ludzi. Jeden chleb również, bo wiemy, że Pan rozmnażał chleb i ryby. Więc mógł na pewno uczynić taki cud dla nich i w tym momencie. Ryba, symbol chrześcijaństwa, chleb, symbol Eucharystii. Pan Jezus założył nową religię, prawdziwą, jedyną, która zbawia, bo On jest Zbawicielem, Odkupicielem, zmartwychwstałym.
Pan Jezus też poprosił, żeby jeszcze przynieśli ryb, które złowili. Było ich 153. Wielkie ryby. To nie były jakieś płotki, to były wielkie ryby. Być może wyłowili największe ryby z tego jeziora w tym momencie. Nie było większych niż te. Sieć się nie rozerwała, pomimo tak wielkiej liczby ryb. Więc tutaj też jest znak, że kiedy jest się z Panem, to sieć Słowa Bożego, którą się zarzuca na ludzi, nie zerwie się. Słowo Boże więc ma moc. Mocą Słowa Bożego, Słowa Jezusa zmartwychwstałego mogę łowić ludzkie dusze i je złowię. I ta sieć Słowa Bożego się nie rozerwie. Wielkie ryby, czyli wielkie nawrócenia, wielkich grzeszników, wielki połów, wielki połów, wielki sukces taki duszpasterski. Również w pierwszym czytaniu jest o tym mowa. Piotr głosi słowo i łowi na sieć słowa 5000 ludzi, czyli 5000 rybek duchowych. Jeszcze więcej złowił jednym słowem, jedną nauką, niż kiedy z innymi łowił ryby w jeziorze Tyberiadzkim. To było 153, a tutaj 5000 ludzi. Jeszcze nie licząc kobiet i dzieci, czyli razy kilka, więc kilkanaście tysięcy osób się nawróciło i przyjęło chrzest. Jedna nauka świętego Piotra. Jedna duchowa sieć rzucona na te ludzkie serca, dusze. Jaki połów. Niesamowite. Bez większego trudu i wysiłku. Nie musiał całą noc spędzić na tym. Jedna nauka. Nie wiadomo ile głosił, może 15 minut, może pół godziny. Pan Jezus powiedział: chodźcie, posilcie się. Chodźcie, moje dzieci, moi uczniowie. Chcę, żebyście posilili się teraz, żebyście się wzmocnili. Jesteście słabi, jesteście wymęczeni, odpocznijcie przy mnie. Pan Jezus chce, żeby przy Nim odpoczywać po trudach życia.
W trudach także życia duszpasterskiego, kiedy się ewangelizuje, trzeba odpocząć, ale odpocząć nie od Boga, tylko z Bogiem i przy Jezusie. Najlepszy odpoczynek to wtedy, kiedy się odpoczywa przy Panu Jezusie. I człowiek sobie siedzi przy Panu Jezusie, a nawet można spożywać posiłek, śniadanie, obiad przy Panu Jezusie. Świadomi tego, że zawsze z nami jest Pan, że On nie jest daleko ode mnie, ale sobie siedzi przy mnie i patrzy, jak ja spożywam posiłek dla Niego. Z miłości też, nawet każde czynności, które wykonuję dla Niego, przynosi Mu to wielką radość i chwałę. Więc nakarmił swoich uczniów, byli nasyceni tym chlebem, tą rybą, którą im przygotował. Ale przede wszystkim byli nasyceni, posileni Jego miłością, miłością zmartwychwstałego Pana. To jest największy, najważniejszy pokarm. Miłość naszego Pana, Jego ciało i krew. To jest największy dar. To zaspokaja wszystkie nasze potrzeby. To nas nasyca doskonale. Więc Pan Jezus był tajemniczy, postać Pana Jezusa. To był ten sam Jezus, a jednak inny. Nikt nie zapytał wprost, kto Ty jesteś, bo wszyscy wiedzieli, że to jest Pan. Ale Jego twarz, Jego oblicze, Jego ciało było inne. Kolejny raz ukazał się im. Jezus jest tajemniczy. Nigdy nikt nie powie, odkryłem Pana Jezusa w 100%, wszystko już o Nim wiem. Bo Pan Jezus jest dla nas tajemnicą, którą odkrywamy, ale nigdy nie odkryjemy do końca i wieczność cała będzie na to, żeby poznawać Pana Jezusa, poznawać Boga, ale nigdy nie poznamy Go do końca, bo to jest niemożliwe. Ale zawsze będziemy się Nim nasycać, ale nigdy się nie nasycimy w taki sposób, żebyśmy nigdy nie pragnęli Boga. Ciągle będziemy Go pragnąć i ciągle będziemy Nim się nasycać. I to już się rozpoczyna teraz, tutaj. Pragnąć Boga, być nasycanym Nim, napełnianym, posilanym Bogiem. Ale to dopiero jest początek tego, co będziemy przeżywać w wieczności z naszym Panem.
Dlatego, Panie, nie musimy pytać, kto Ty jesteś, bo Ty jesteś naszym Panem, to jest Pan. Ty jesteś tutaj. Ten, który ukazywał się uczniom nad jeziorem Tyberiadzkim. Ty tutaj teraz się ukazujesz naszym sercom. Dlatego możemy, jak Jan, powiedzieć, to jesteś Ty, to nasz Pan.